Dzień dobry.
Dzień dobry. A poznajecie tego pana?
Tak.
Kto to taki?
Zenek Martyniuk.
Kim jest Zenek?
Piosenkarzem disco polo.
No proszę, można powiedzieć, że jest królem disco polo. No dobra, dwie królowe piąteczki, ale pokażmy tego Zenka.
I wanna dance to the beach, da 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 dance to the beach. I'm loving feel dance when the DJ plays. Hey, just dance the party people.
Ma kochana, ma jedyna, gdzie ciebie szukać mam?
Pierwsze spojrzenie, rzut oka, od razu pierwszy komentarz na gorąco.
Fajnie, super, fajnie, super. Tutaj już jestem któryś raz z kolei.
Aha.
Jeszcze wczoraj były robione takie ostatnie poprawki, bo to tam słyszeliśmy komentarze, że zupełnie niepodobny. Jestem na zdjęciu, wiadomo, że twarz maluje się tutaj najtrudniej, ale przecież to jest profesjonalista, pan Roskowiński, to...
Na różnych etapach też pewnie, nie? Ale możemy powiedzieć teraz, że ktoś zamontował lustro na bloku, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
Śmiało, pewnie. <laughs> Super, dzięki.
Super. Dziękuję.
To jest dosyć ciężki temat, ponieważ postać pana Zenona jest bardzo rozpoznawalna i niewątpliwie podlega takiej ocenie poprzez pryzmat tego, że wszyscy go znają. Dlatego niewątpliwie trzeba było dociągnąć wszystkie elementy, które mogłyby być niekorzystne dla samego portretu. No ale projekt został zaakceptowany, został wykonany zgodnie z założeniami, także wydaje mi się, że wszystko jest okej.
To zależy głównie na Zenonie. My tu przyjechaliśmy spotkać Zenona, naszą gwiazdę białostocką.
Jak malowane.
No dokładnie, ale jeszcze na żywo trzeba.
Trzeba to oblać jeszcze, podarunek od firmy Green Star liczymy na wyższą tu za chwilę jakość. Proszę bardzo.
Tak kochałam, tak wierzyłam, dziś nie mamy nic.
Wydaje komendę.
Piękne oczy twe tak zawiodły.
Firma Karum była zaangażowana w cały projekt. Jak wyglądały te przygotowania?
Czy ogólnie koordynowałem cały projekt? No, 3 lata temu ogólnie powstał pomysł, zwrócił się fanpage Nienormalni Białystok z taką propozycją namalowania właśnie Zenka uwidocznienia na jednym z bloków. Wcześniej był pomysł na madro bloku, ale było dużo okien, nie za bardzo dla artysty, dla pana Rafała Roskowińskiego miejsce pasowało, żeby ładnie wyszedł ten mural, tak?
Marku, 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 czy twoje nazwisko miało wpływ na datę dzisiejszej prezentacji?
Tego to nie wiem, chyba to się złożyło, że artysta akurat wykonał w tym dniu i dzisiaj mamy praktycznie, no powiedzmy, finałowy efekt.
Aha.
Ja uważam i wszyscy chyba związani z całym przedsięwzięciem są z tego efektu bardzo dumni, zarówno mieszkańcy Podlasia, nie tylko Podlasia i chyba całej Polski.
Gratulacje. Gratulacje. Tak to właśnie wymyśliłem.
Moim zdaniem wykonanie bardzo piękne, super.